Hello ludziska, z tej strony Fab dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Minecrafta, ale zanim zacznę, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I co? Lecimy, ale ładnie. Dobra. No ładnie, ale w pobliżu są potwory. O! Ty! Eee. Co ty chciałeś? Czemu on mi wyszedł z portalu? Co jest? I on tu przyszedł. Pod drzwi. Ciekawe, czy przeżyje? O, przeżył. Handlarz. Nie no, co te mnie zombiaki gonią? Po co? Nie wiem, może bym poszedł podróżować gdzieś. Przydałby mi się śnieg. Kolejną rzecz potrzebuję, czyli śnieg. Eee, to może no pójdę na jakąś wyprawę na jed... nie wiem, no na... na chwilę, dobra. Pochodnie mam e, ziemię jakąś. Dobra. E, linkę. Gdzie mam linkę? A nie, przy koniku jest. Dobra, tak szybko. Potrzebuję śnieg. E, łopaty muszę w takim razie zrobić. Zrobię kamienne dwie. O, mam jedną. E, nie, to dobra, jedna mi wystarczy. No git. Jedna mi wystarczy. Nie wiem, chyba był gdzieś śnieg w tamtą stronę, tak mi się wydaje. Ale wydaje mi się, ja nie pamiętam. Dobra, lecimy. Wow. Prawie bym spadł. Ja zawsze zapominam, jak tu są dziury takie. Nie no, przecież tyle śniegu było wcześniej. Gdzie ja byłem? W którą stronę? Ej, tam może być fajnie. O nie. I pójdę tu zobaczyć, bo może... Bo ja nie pamiętam, w którą stronę ja szedłem po ten śnieg. Co tam śnieg był.
W tamtą stronę nie. Tam jest śnieg. Ale to jest na samej górze. Fajnie, że tam jest sawanna i śnieg. O, ciekawe. Mogę pójść w tamtą stronę. Znaczy wiem, że tam jest śnieg, ale nie będę miał jak wejść na górę, bo z konikiem ciężko będzie. Tu muszę przejść. O, uda mi się tam. Bez przechodzenia po wodzie. Dobra, nie. Uff, tam była dziura jakaś. Dobra. Ej, tu jest spoko. Taka... Wow. Ej, to jest fajnie. Nie no, raczej miejsca nie będę zmieniał. Na razie na pewno. Później może będzie trzeba, nie? Ale nie wiem. Idziesz, konik? Chodź. Czemu wszystkie świnki, świnie chodzą za mną? Tam jest pustynia. Nie no, bo żeby była piramida. Eee, nie wiem, gdzie ja mam iść. Nie, tam nie ma pustyni. To tylko plaże. Ej, ale nie. Pójdę pozwiedzać, może coś fajnego będzie. Jak się szybko przygotowałem, no. O nie no. Chodź, przez wszystko tu przejdziemy, bo... A nie, tu dasz radę. Przeskoczyć. O, żółwik. Żółwie by mi się też przydało. Te skorupy. Ale po pierwsze nie wiem jak, a po drugie na górze mieszkam. No właśnie. Nie wiem, jak je przyprowadzić do bazy nawet.
O, tam jest ta wieża piglinów. Nie, pillagerów, <laughs> nie piglinów. Ej, zaatakuję sobie. Nie, bo będę miał... Dobra, yy, spróbuję. Chyba. Może. Nie, dobra. Yy, chyba, że tam jest golem. To tak. To sobie go wezmę. Albo te niebieskie duszki. Nigdy ich nie widziałem jeszcze. Czemu tu są puste klatki? Co tu jest? Czemu w klatce są pillagerowie? Co? Co wy zrobiliście, że was zamknęli? Ha. Co? Co wam zrobili? No, mówcie. Sami nie wiedzą. Bo ja chciałbym mieć te niebieskie duszki, bo one coś tam robiły, nie wiem co. Jako góro. <laughs> O, portal. Nie wiem tak szczerze, po co ja wyszedłem. Śnieg. Śniegu nie potrzebuję na teraz, ale no przydałoby się na te wieże obronne. Dobra. Nie wiem, czy ja nie byłem tutaj. Nie, nie byłem. Eee, co to jest? Jakie słabe. Złota łopata, niezniszczalność, fortuna... Niezniszczalność trzy, fortuna dwa i wydajność trzy. Co? Jak? Złoto oczywiście wezmę. I dobra. I dziękuję. Ja tylko po przedmioty przyszedłem. Co to jest? Czemu tam jest jakaś góra dziwna? I fajnie tak se pochodzić, pozwiedzać i coś takiego znaleźć. Co to jest? Nie wiem. Straszne to jest. Gdzie mam linkę? Właśnie, bo mi się tu jakiś kwiat przyczepił. A ja się duszę, bo mi kwiat się przyczepił. Chodź tu.
Dobra. To jest ziemia, ale... <laughs> Co jest? Ona lata, czy jest przyczepiona na jednym klocku? No, jest przyczepiona na jednym klocku. A nie, no to rozumiem to. A, nie, to to jest normalne. No, tam są same lasy. Ul. Ja ule mam. Nie wiem, czy ja przy bazie nie jestem. Znowu. No nie, no tu wszędzie są lasy. Ja tak szczerze, ja nie wiem, gdzie ja się pojawiłem, gdy świat się stworzył. Nie wiem w ogóle nawet, w którą stronę poszedłem. Dobra, wracam do bazy. Fajna przygoda. No, znalazłem najlepszą łopatę, jaką kiedykolwiek widziałem. Bo kto tworzy łopaty i daje fortunę, niezniszczalność i wydajność chyba? Nie wiem, nie pamiętam. Ale na pewno fortuna i niezniszczalność. Znaczy fortunę na kilof rozumiem, ale no na łopatę? Jakby potwór... poczwórna koniczyna. Fajnie, co to jest takie wysokie drzewo? Nie wiem, tu wszystko jest jakieś wysokie. Eee, gdzie ja mam iść? Aha. Czyli co? Ja się zgubiłem. No nie, no konik. Wszystko się niszczy tak samo na koniku. Dobra, idziemy pływać. Nie wiem, gdzie ja mam iść. Chyba że znajdę coś, co przypomina tą bazę naszą. W tamtą stronę, w tą.
Gdzieś coś było. Nie, to nie jest nasza baza? No nie, no bo to by była wieża pillagerów. No to nie nasza baza, a tu jest pająk. Jesteśmy na jakiejś wyspie. E, konik, idziesz? Choćby jakiś pająk. Nie. O, dobra, trzyma się. Myślałem, że linka zniknęła. No kolejne pająki. Chodź szybko, konik. Konik, nie uciekaj. Idę tak szczerze to na ślepo. E. Aha, dobra, w tą stronę. Przez las. I płynę dalej. Utopiec nas goni. No nie no, co jeszcze? Fajnie, tak? Podróżować i prawie umierać. Ciekawe, ciekawe. <laughs> Dobra. Prawie jesteśmy przy naszej górze. O nie. Znaczy to ja pająki, no łatwe są do y, zabicia, ale y, nie creeper. Szczególnie, że jeszcze konika muszę bronić. Z tym konikiem wszystko jest dwa razy cięższe. Eee, co to jest? Lawa. Mhm. O, tak, to jest baza. Tak, pamiętam. E. Jednak to nie jest jeszcze baza. Ciekawe, czy poszedłem w dobrą stronę chociaż. Nie pamiętam też, gdzie była baza. Aha. Tu gdzieś przechodziłem przez wodę. To pamiętam. Dobra, konik. Będziemy po prostu podróżowali.
O, chatka wiedźmy. Przy mojej bazie nie było żadnej chatki wiedźmy. Hmm, hmm, super. Nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem. No chodź, szkielet. Yy, jaki szkielet? Chodź, konik. Nie, konik. Uciekaj! O, prawie jeszcze do dziury jakiejś spadłem. O, to jest sawanna i śnieg. Yy, tylko że tu nie było żadnego... O nie. O nie. Co to jest za szkielet? Co to było? Ja takiego nie kojarzę. Jakiegoś z kwiatkiem na głowie. Gdzie jest baza? Na górze może? Eee, tak. Jest. Tylko teraz jak mam to obejść bez wchodzenia do wody? Bo wszystko mnie zabije za sekundę. Albo konika. A konik jest fajny. O nie. Jeszcze Edek. O nie. Nie! Dobrze, że tarczy miałem, konik by dostał. No. E, przez wodę? O, super. Tędy. Jest. Jest. Ah. I śniegu nie mam. Ah. Ej, zombie, ile? Zostawcie villagerów. Nie! Konik! Nie, no villagera jeszcze biją. O, super. Tyle ich tu jest.
Ała. Konik. Ała. Ha. No nie, no, konik. <sighs> Biedny konik. Oznaczymy to miejsce konika. No i muszę znaleźć nowego konika. A to będzie ciężkie. Dobra, nie wychodź. No super. Idź spać. <laughs> No super. Konika straciłem. Któregoś z tych wezmę, ale czemu ten konik wszedł pod mój miecz? To nie, że szkielet go zabił, tylko ja, bo mi wszedł. Ja uderzyłem potwory. No nie, no. Ha, i co? I za płotem jesteście. I się spalicie. Dobra, i którego mam wybrać? Eee, ten chce do mnie. No to chodź. O, ej, on szybki jest. Dawaj, ty szybki jesteś. O, jest. Ej, ten jest szybszy. Ten jest szybszy. O wiele. Ej, no serio, ten jest taki szybszy. No dobra, no tamten konik to był wolniejszy, ale no dłużej go miałem. I tyle przygód ze mną przeżył. No nie wiedziałem, że coś tak będzie.
Dobra, no... No to co? To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. E, dajcie mi przejść przez drzwi. Siema.